Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, zobaczcie, jak pięknie z Krakowa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Za mną Bazylika Mariacka w rynku głównym i ta piękna już choinka tu na rynku w Krakowie. Pozdrawiam serdecznie. Taka kartka z tej atmosfery świątecznej. Dzisiaj świętego Mikołaja, biskupa, który no, chyba najbardziej znany, a zwłaszcza dzieciom. No i dzisiaj prosimy świętego Mikołaja o wstawiennictwo. Przecież chyba największy dar, jaki nam może przynieść, to wstawić się za nami, abyśmy mieli większą wiarę, wiarę, abyśmy większą mieli ufność wobec Pana Boga. Moi drodzy z Krakowa, więc pozdrawiam i tutaj zobaczcie, jak przepiękny jest rynek główny. Kilka ujęć naszą kamerą Charbel T V, ale już dzisiaj pragnę zaprosić Was z Krakowa na jutrzejszą sobotnią katechezę, jutro siódmego grudnia o godzinie siedemnastej. Jak zawsze zapraszam na portal padrejarek kropka p l lub też na kanał YouTube Charbel T V. Zapraszam jutro po siedemnastej. A teraz zobaczcie ten piękny, główny rynek krakowski w nastroju już bardzo, bardzo świątecznym. Szczęść Boże.